Witaj w kolejnej części, w części trzeciej i teraz pobawimy się liczbami, bo zależy mi na tym, byś zrozumiał, że rentowność usługi zależy od kilku rzeczy i nie jest to tylko cena usługi. Tych zmiennych jest kilka i ja powiem dziś o takich trzech obszarach najważniejszych. Obszar pierwszy to część przychodowa, obszar drugi to koszty stałe i obszar trzeci to czas i parametry wykonywania usługi. Zacznijmy więc od sprawy najprostszej, wydawałoby się, czyli części przychodowej. To, za ile wyceniasz swoją pracę, jest bardzo istotne. Jednak każdy pracuje w konkretnym otoczeniu rynkowym, a więc każda usługa ma jakąś górną granicę ceny. Jednak byś mógł korzystać z tych górnych zakresów cen, musisz umiejętnie wybudować wartość swojej oferty. I w tym sprzyjać Ci będą dobre programy do ofertowania. Jednak w części przychodowej mamy jeszcze takie elementy jak zysk z urządzeń i materiałów oraz prowizje. Wybieraj zatem urządzenia i hurtownie i partnerów, którzy dadzą Ci zarobić. Takich, którzy skłonni są do poprawiania swoich warunków rabatowych oraz takich, którzy wypłacają prowizje. Mówię tutaj o różnych producentach, bo są tacy, którzy właśnie proponują różnego rodzaju dodatki za użycie ich produktów. Kolejna sprawa, nie marnuj lub nie dopuszczaj do tego, by twoi pracownicy marnowali towar. Kolejną sprawą są prace dodatkowe. Bardzo ważna sprawa. Wydaje ci się, że skoro kasujesz od klienta 7000 zł, to nie upomnisz się o 100 zł za coś dodatkowego, no bo to obciach. Albo nie wypada, albo klient nie musi przecież zapłacić ci tych 100 zł, bo przecież płaci ci 7000. Ale jeśli wiesz i zdajesz sobie sprawę, że zostaje ci z tej budowy 62 zł, to taka stówa to jest więcej niż cały zysk z twojej pracy. Wynegocjowany lepszy rabat to też może być tylko 50 czy 100 zł więcej. Więc jeśli będziesz walczyć jak tygrys o rabaty, nie gardź jednocześnie drobnymi kwotami, które mógłbyś doliczyć do swojej pracy i które dadzą ci lepszy zarobek. One ci się po prostu należą, chyba że stać cię na takie gesty. Jeśli często dajesz się namówić na coś dodatkowego w umówionej cenie, to w skali miesiąca i w skali roku tracisz duże pieniądze. I tu znów wracamy trochę do oferty, bo im precyzyjniej ją określisz i lepiej ją zrobisz, to łatwiej ci będzie skasować za roboty dodatkowe. Drugi obszar odpowiedzialny za rentowność usługi to koszty stałe. Koszty stałe mają to do siebie, że są dość bezwładne, czyli jeśli masz jakiś kredyt, zawarte umowy na wynajem, płacisz ubezpieczenia, nie jest łatwo z czegoś zrezygnować. To pewnego rodzaju kula śnieżna, która pędzi i zazwyczaj te koszty stałe raczej rosną niż maleją. Zresztą czasem nie warto rezygnować, a wręcz należy zastanowić się, jak zmieni się rentowność usługi, jeśli na przykład Zdecydujemy się na jakiś koszt, na przykład zatrudnimy do pomocy pracownika biurowego. I właśnie to również możesz zasymulować sobie w kalkulatorze. Czy stać cię na to, że nie masz osoby, która pomaga ci prowadzić firmę z poziomu biura, która swoją pracą odciążyłaby ciebie od spraw biurowych, marketingowych, a to wpłynęłoby na przykład na ilość pracy, na szybkość, na jakość wykonywanych zleceń i szybkość rozliczania wykonywanych usług, co ma ogromne znaczenie w utrzymaniu płynności finansowej. Zróbmy eksperyment za pomocą kalkulatora. W części kosztów stałych dodam koszt pracownika biurowego, którego wypłata brutto wyniesie 4200 zł. Spójrzmy teraz, jak zmieniły się nasze parametry. Wzrósł koszt miesiąca i zwiększył się koszt jednostki pracy o 6 zł. Odbiło się to oczywiście automatycznie na rentowności naszego zadania o 300 zł i jesteśmy teraz na minusie. Ale jeśli dzięki takiemu zabiegowi mógłbyś przypilnować tą pracę lepiej i skróciłbyś czas jej wykonania, na przykład do 3 dni, to zauważ, że mimo że zatrudniłeś kogoś w biurze i masz większe koszty stałe, to rentowność tej usługi wzrosła do 1240 zł. Jeśli wycofamy te zmiany i zasymulujemy, że zatrudnienie osoby w biurze wpłynie na lepsze wykorzystanie globalnego czasu, poprawi po prostu organizację Twojej firmy i zmniejszymy korektę straconych godzin z 15 na 5%, nasza rentowność usługi jest i tak, i tak na wyższym poziomie niż zaczynaliśmy, gdzie było 62 zł, a jest prawie 300. W tabeli kosztów stałych polecam Wam, byście ujmowali również takie koszty jak urlopy oraz amortyzacja sprzętu. Dlaczego? Dlatego właśnie, że musicie na to zarobić. Aby wyliczyć taką stawkę, przeliczcie sobie, ile wydajecie w roku na urlopy, mniej więcej, podzielcie to na 12 miesięcy i wpiszcie stawkę do kosztów stałych. Podobnie z narzędziami. Zastanówcie się, ile w ciągu roku inwestujecie w sprzęt, nowy oraz remonty starego. Podzielcie tą kwotę na 12 miesięcy i wpiszcie taką kwotę do kosztów stałych. Będą one teraz proporcjonalnie doliczane do kosztów i brane pod uwagę w obliczaniu rentowności usługi. Kończąc temat kosztów stałych, sprawdź dedykowany temu tematowi kalkulator kosztów firmy, w którym obliczamy dokładnie strukturę kosztów oraz współczynniki.
Przejdźmy teraz do trzeciego obszaru, jaki chciałem omówić i który najbardziej wpływa na rentowność usługi. Jest to, moi drodzy, czas wykonania zlecenia. Widzieliśmy to już przed momentem, kiedy skracaliśmy sobie ten dzień wykonania. Na czas wykonania pracy wpływa kilka elementów. Jest to odległość pracy od firmy, a więc ile czasu marnujemy w samochodzie, sposób organizacji pracy, w tym zapewnienie materiałów na budowie oraz szybkość i solidność wykonywanej pracy. Zmniejszenie liczby godzin lub dni na danej inwestycji diametralnie poprawia rentowność. Zobaczmy, jeśli pojedziemy tam nie 50 km w jedną stronę, a 20 i nie przez 4 dni, tylko przez 3 dni, zmniejszymy także ilość dni pracy w tej inwestycji, nasza rentowność znacznie wzrosła. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że pewnych rzeczy nie da się przyspieszyć bądź jakoś skrócić, jednak dzięki kalkulatorowi określisz sobie i swoim pracownikom maksymalny czas, w jakim opłaca się wykonywać daną pracę. Będziesz bardziej skory do motywowania swoich pracowników i wypłacania ekstra premii, jeśli wykonają taką pracę dzień wcześniej. Będziesz bardziej skory do lepszego organizowania pracy. Sprawdźmy to w kalkulatorze. Gdybyś przeznaczył teraz po 250 zł na pracownika za wykonanie tej pracy w 3 dni, a nie w 4 dni, to i tak, i tak zostaje Ci 1400 zł, a przypomnę, że według poprzednich parametrów było to 62 zł. Jeśli skrócisz czas pracy, to kolejnego dnia Twoi pracownicy mogą już być na kolejnym zleceniu. Ale tutaj znów wracamy do tematu dobrego zorganizowania całej firmy, bo jeśli mają zrobić coś szybciej, a Ty nie będziesz w stanie zapewnić im frontu pracy od samego rana następnego dnia, to szkoda pieniędzy na tą premię. Mam nadzieję, że materiał, jaki wspólnie przerobiliśmy w tych trzech filmach, zainspirował Cię do badania rentowności swoich usług i poprawiania, zrewidowania wszystkich obszarów funkcjonowania swojej firmy. Taki kalkulator z łatwością Ci w tym pomoże. Jesteś w stanie odtworzyć go w programie Excel, zbudować go po swojemu, wykorzystując właśnie tą metodę, a jeśli nie masz na to czasu lub takich umiejętności, a chciałbyś skorzystać z przygotowanego przeze mnie szablonu, zapraszam Cię do zakupu tego kalkulatora, który będzie, mam nadzieję, początkiem poważnych, dobrych zmian w Twojej firmie. No i na koniec, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, pozostaw do siebie e-mail, a ja powiadomię Cię o moich nowych filmach o tematyce prowadzenia firm usługowych. Do zobaczenia.